Cześć, witajcie, z tej strony Majky. Chcę was przywitać na moim świeżo założonym kanale, który będzie o tematyce czysto gamingowej. Gry będę ogrywał z różnych kategorii, naprawdę. Myślę, że to jest kwestia czasu i kwestia dogadania się z wami, czyli osobami, które będą mnie wspierać. Takową mam przynajmniej nadzieję, że moja kariera na YouTubie nie potrwa przez 2, 3, 4 odcinki, bądź i kilkanaście, tylko że będzie jak najdłuższa i będziemy razem tworzyć ten kanał i tworzyć na nim serię. Ale już kończąc mój wstęp, chciałem wam powiedzieć, że liczę na waszą reakcję pod tym filmikiem i zaczynajmy naszą epicką przygodę, jakże tej epickiej grze, którą jest The Elder Scrolls Skyrim od twórców Bethesdy. Zaczynajmy. Rozpoczynamy nową grę. Oczywiście w tej grze nie mam dużego doświadczenia, dlatego do niej powracam, dlatego chcę od niej zacząć. Zapraszam was na wstęp w samej grze.
Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric, jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Czyli jak to bywa w obliczu śmierci zaczynają się modły, wzajemne zwalanie na siebie winy, ale wcale się im nie dziwię.
Patrzcie! Generał Tullius zarządził I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy. A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Co oni robią?
No ale pewnie jak możemy zauważyć, to jest masowa egzekucja, w której zginie nie jedna osoba.
Już.
Chociaż kto wie. <laughs> I zaraz będziemy
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz?
wysiadać, prawdopodobnie.
Koniec trasy.
Chociaż nie będę udawał zaskoczonego, bo tą scenę widziałem naprawdę sporo razy.
Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Tak, to jest myślę, że standardowe w obliczu jakiejkolwiek śmierci, czy przygotowania się do śmierci, że nic nie zrobiłem, byłem bez winy.
Musisz powiedzieć! Nie braliśmy w tym udziału! To pomyłka!
Cesarstwo kocha swoje bestie.
Ale dobrze wiemy jak jest i cesarstwo dobrze wie, o co chodzi. No.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem!
Teraz jest sprawdzanie obecności ludzi do ścięcia.
Nie zabijesz mnie!
Oj, nie wiem, czy to było z perspektywy czasu dobre posunięcie tego pana, który uciekł.
Zaraz. Ej ty, podejdź tu. Kim jesteś?
O tak, moja ulubiona część w każdej grze, czyli tworzenie postaci. Nie mam pojęcia, jak zrobić, w jaki sposób zrobić tą postać, czy zrobić ją na poważnie, ale zastanowimy się, co my tu mamy. Ogólnie ta rasa jest prześwietna w moim odczuciu. To są takie duże kotki, tak? <laughs> Bardzo duże kotki.
Zastanawiam się właśnie. Może zrobimy... Ajajaj. Nie wiem, czy rasa ma jakiekolwiek odzwierciedlenie potem w grze, czy będzie nam cokolwiek dawać lub ujmować, ale weźmiemy się za pana Rysia, bądź kotka. Nie wiem. Dobrze, już wybrałem rasę. Teraz idziemy ciało. O Jezu, możemy zrobić kobietę. Jak wygląda kobieta? Kobieta to jest taki wychudzony lis, a mężczyzna to jest taki duży, dostojny kot albo ryś, no to już zależne. Wygląd domyślny. Tutaj rasa w rasie czarny. A u kobiety jak to wygląda tutaj? Okej. Zastanawiam się właśnie, chyba zrobię kobietę. Chociaż ona jest strasznie wychudzona i nie wygląda na takiego jakiegoś niesamowitego wojownika. Nie, dobra. Robimy mężczyznę. Odcień skóry. Jezu, to nie jest skóra, tylko bardziej sierść chyba, chociaż co ja tam wiem. Zrobimy takiego fajnego, jasnego, co? Żeby wtapiał się tutaj w klimat Skyrim i postura. O, możemy zrobić takiego kozaka totalnego, koksa. No to niech będzie. Chociaż nie będę robił też jakiegoś niesamowitego koksa, bo on koksem będzie dopiero z czasem, nie dopiero teraz. Więc idziemy tak, ciało zrobione, głowa. Boże, co możemy zrobić w głowie u rysia bądź kota? Aha, czyli tak jakby, nie wiem, karnacja głowy, przynajmniej przedniej części twarzy, nie wiem. Czym jest pył? Pył, jeśli chodzi o pył, to jest brud, czy... Nie mam pojęcia. Dobra, chcę takiego jasnego zrobić, kolor pyłu. No nie mam pyłu, no to... Czyli blizny. Blizny też, bo nasz dopiero stanie się wojownikiem i te blizny będą tu przybywać na jego skórę dopiero z doświadczeniem, więc dajmy mu jeszcze czas. Blizny na pewno będą miały swoje miejsce. Barwy wojenne. O Jezu Chryste. Przepiękne to jest. Barwy wojenne naprawdę mi się podobają, chociaż te barwy wojenne tak... Nie wiem, czy to można nazwać w sumie barwami wojennymi, co bardziej kolorem sierści. Aczkolwiek chyba wybiorę właśnie te. Te nadają takiego właśnie pazura. Kolor barw wojennych. O Jezu. Fajnie, fajnie, fajnie. Naprawdę mi się podoba. Zrobimy czarne. Nie wiem czemu czarne, ale czarne zrobimy. Kształt nosa. O, tutaj taki chyba najbardziej Ułożony ten nos jest. Wysokość nosa. Ej, ten mi się podoba wbrew pozorom. Wiem, że to jest najwyższa wartość, jaka jest możliwa, ale mi się podoba. Długość nosa. Co to zmienia? Nie widzę jakichś większych zmian kosmetycznych, więc zostawiamy to. Szerokość szczęki. To jest dość ważna rzecz. Wysokość szczęki. Naprawdę nie widać tego. Chciałbym te pejsy usunąć. Naprawdę chciałbym je usunąć. Nie wiem, czy można je usunąć z czasem. Zaraz zobaczymy. No, nie jestem w stanie tego zrobić, ponieważ on nie posiada... Nie posiadam po prostu widoku na to. Na bok jego twarzy. Więc chyba tego nie... Kolor... Co? Czy ja mogę zrobić czarny podbródek? O Jezu Chryste, dobra. Będzie taki czarny, co? Nie no, muszę zrobić z takimi czarnymi akcentami. Wiem, że on wygląda może trochę komicznie. Może nie. Myślę, że zależy, ale chciałbym... On ma brwi? Czy brew to jest to, co jest nad okiem po prostu? O Jezu, nie widzę. No ciężko stwierdzić. Zarost. Proszę, mogę usunąć ten zarost? Tak, to był zarost. Sekundka. To jest zarost, który wygląda przeohydnie. Wolę takiego kotka sobie zrobić. Dobrze. Dobrze, dobrze. I nazwać swoją postać. Tak, chcę nazwać swoją postać. Nasza postać będzie Majky. Tak jak nazywa się mój kanał na YouTube, tak będzie nazywać się nasza postać w The Elder Scrolls Skyrim. Zaczynamy nasze uniwersum, naszą przygodę z tą świetną grą.
Należysz do jednej z khajiickich karawan? A zawsze się w coś wpakujecie. Kapitanie, co z tym? Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Twoje szczątki zostaną odwiezione do Elsweyr. Za kapitanem, więźniu.
Myślę, że tak średnio go obchodzi, gdzie jego szczątki są odwiezione, bo nie będzie miał na to wpływu i myślę, że po śmierci nie będzie to grać jakiejś większej roli, naprawdę.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu. Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo z tobą skończy i przywróci pokój.
Co to było?
Słychać pierwsze odgłosy naszego wybawiciela?
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy. Polecamy wasze dusze Eteriusowi. Niech spłynie na was błogosławieństwo boskiej smoki.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Gdyż to wy je... Jak sobie życzysz.
Bardzo odważnie. Brawurowe przejście. Pogodził się ze śmiercią, widać w sposób idealny, tak? Lepiej chyba nie mógł, naprawdę.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Szybka egzekucja. Bardzo szybka. Obcięcie głowy i w sumie tyle. Widzę, że tutaj cesarscy nie mają zbyt wielkiego zaufania wśród ludzi.
No dobrze.
I zbyt wielkiego poparcia również nie mają. <laughs> O, słychać, słychać, słychać.
Słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
Twoja kolej, więźniu. Bez wygłupów.
No, skoro mówią do nas bez imienia, twoja kolej więźniu, wiadomo, że chodzi o nas, no bo przecież naszego imienia nie mają wgranego w dialog. Wydawałoby się, że jesteśmy przygotowani na śmierć, a tu zjawia się niesamowita poczwara, która nas ratuje.
Wartownicy, co widzicie?
No myślę, że widzą smoka. <laughs> Tragedia, a zarazem niesamowita sprawa, że mieliśmy zginąć, a przeżyliśmy. I przeżyliśmy to jeszcze w taki sposób, że smok nas uratował. No myślę, że bardziej epickiego momentu na przeżycie nie mogliśmy sobie znaleźć, więc świetnie. Możemy być tylko dumni z naszego smoczka. <laughs>
Stały się prawdą?
Legendy nie palą wiosek.
Musimy się ruszyć natychmiast!
No, też bym chyba chciał się ruszyć przez wieżę. No to musimy wchodzić po schodkach. Wow, bliskie spotkanie ze smokiem. Choć zbyt bliskiego nie chciałbym naprawdę, bo to by się skończyło różnie. No na górę nie możemy wejść.
Zobacz, czy tędy da się wyjść. To długi skok.
No.
Powinno ci się udać.
Powinno.
Trzymaj się! Może znajdziemy inną drogę!
Udało się. Tak jest. Oj, trochę HP straciliśmy przy okazji. Zahaczyłem chyba o płomyk. Ale dobrze, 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 dobrze. Musimy teraz na szybkości to zrobić. No nie mam żadnej broni, jesteśmy bezbronni. Chyba mamy nadwiązane ręce. O, kolejne bliskie spotkanie. Ale na razie nie dostatecznie bliskie, żeby zmienić się w proch.
Trzymaj się blisko mnie. Zajmij się chłopcem. Ja muszę znaleźć generała Tulliusa i pomóc w obronie.
Niech bogowie mają cię w opiece, Hadwarze!
Musimy w miarę szybko się ruszać, bo smok nie będzie czekał, aż my uciekniemy. O Jezu. Zobaczcie, jak niesamowicie bliskie spotkanie tym razem. To już chyba po raz trzeci, jeśli dobrze liczę. Więc naprawdę myślę, że nasza postać, główny bohater, był troszeczkę przerażony. O Jezu, dostaliśmy teraz dość mocno. No myślę, że strzelanie z łuku do tak wielkiej kreatury nie jest zbyt skutecznym pomysłem. Ale dobrze. Musimy wejść tu czy tu? Tu. Udało nam się. Przeżyliśmy. Chyba przeżyliśmy. Więc jest naprawdę dobrze. Ja wiem, że to jest scena wstępna, ale świetnie.
Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok? Z tych, które zwiastują kres czasów?
Kto wie, kto wie.
Powinniśmy iść dalej. Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy.
Dużo łóżeczek. Coś w stylu takiego bunkru bądź komnaty.
Te więzy same się nie przetną. No i proszę. Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru.
Świetnie. Nie jesteśmy już uwięzieni w żaden sposób.
Ja sprawdzę, czy znajdzie się coś na te oparzenia.
No i mamy wszystko w tym momencie, tak?
Lepiej załóż tę zbroję i parę
Mamy teraz już wszystko, więc zakładamy broń. Strój, cesarska zbroja, cesarskie buty. No i
razy tym mieczem. Nie zatrzymujmy się. To coś jeszcze tam jest.
czy my wyglądamy teraz... To chyba będę grał z pierwszej osoby w ogóle, bo tak wygląda lepiej. Chociaż te owłosione ręce... Dobrze, nie będę tutaj za bardzo działał na tle rasowym. Nie będę tutaj odwoływał się do jakiejś opinii na temat rasy. Zobaczymy. Może akurat nasz ryś, kot, cokolwiek to jest, będzie niesamowitym wojownikiem.
Musimy się ruszyć! Smok rozwala w drzazgi całą twierdzę!
Daj mi chwilkę. Zabrakło mi tchu.
Śmierć cesarstwu!
Ja mam pierwszy pojedynek.
Już? Tylko na tyle cię stać?
O, piękny cios kończący.
Zobaczmy, czy uda mi się otworzyć te drzwi.
I to na tyle chyba. Nie wiem, czy zabierać wszystko. Aczkolwiek przyda mi się na pewno tarcza. Przyda mi się tarcza, ale przyda mi się już w następnym odcinku, więc w tym momencie z wami się pożegnam i mam nadzieję, że widzimy się już za niedługo. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!